I do piosenkę dzisiaj dedykowaliśmy specjalnie od Adama dla ekipy PCDN z Wilanowa. Jeszcze raz pozdrawiamy gorąco.
Patrzcie do góry. Witam wszystkich, z tej strony Adam Stanisław Czeczetkowicz z Polskiego Centrum Dialogu Narodowego oraz Komitetu Obywatelskiego Podlasie XXI wieku z Białegostoku. Ale w tym momencie nasza ekipa PCDN-u przyjechała do Grudziądza. Jesteśmy przy wieży Klimek. Tu był Zamek Krzyżacki. To są ruiny z XIII wieku. Po prostu historia mówi do nas tu i teraz. A miasto Grudziądz, jestem pierwszy raz w życiu, nie wiem, kto tu rządzi tym miastem, ale z tego, co ja widzę, to jest po prostu nędza, syf, masakra. No nie wiem, wszystko jest rozwalone. Perła z lamusa, a raczej lamus zrobiony z perły. To wygląda tak, jak w Nowym Jorku Kennedy wybudował dla ludności czarnoskórej, tak zwanych Afroamerykanów, osiedla, które nazywają się prospekty na Bronxie, i oni to wszystko zniszczyli, obsrali. I tu jest tak samo. W sumie Niemcy wybudowali to wszystko. To było piękne, ładne, a teraz to wygląda tragicznie. Ja nie wiem, kto tu mieszka, ale władza w Polsce, jak i w tych małych, większych lamusach, bo to jak lamus wygląda, w miastach musi być zmieniona, bo to jest tragedia. Tragedia! Tragedia. Z Grudziądza, z wieży Klimek przy polskiej Wiśle mówił do Was Adam Stanisław Czeczetkowicz. Sława wielkiej Polsce! Hej!
Polaku, spójrz, dokąd ty zmierzasz, gdzie twoja godność się poniewiera. Pragniesz być wolny, więc nie uciekaj. Znajdź sobie siłę, wracaj, nie zwlekaj. Hej Polko, powiedz, co cię tu czeka? Czy widzisz w sobie jeszcze człowieka? Pomyśl o sobie, bo czas ucieka. Znajdź sobie siłę, wracaj, nie zwlekaj. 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 Polska umiera. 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 Polska Umiera.